Naukowcy sprawdzili skuteczność loterii. Zaskoczenie naukowcy, loterie szczepionkowe nie działają. Systemy motywacyjne oparte na loteriach z nagrodami, mające na celu zachęcenie ludzi do przyjęcia szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście, w rzeczywistości wcale nie zwiększają wskaźników wyszczepialności, ustalili naukowcy z Boston University School of Medicine. O wynikach swojego badania poinformowali na łamach JAMA Network. Czy byłbyś bardziej skłonny zaszczepić się przeciwko COVID dziewiętnaście, gdybyś mógł wygrać cenne nagrody lub pieniądze? Takie pytanie zadali uczestnikom badania naukowcy z grupy profesor Allana J. Walkeya. Odpowiedź była dla nich zaskoczeniem, zdecydowana większość ankietowanych powiedziała nie. Milion dolarów do wygrania. Rozpowszechnienie idei szczepień jest konieczne do powstrzymania pandemii COVID dziewiętnaście. Aby przekonać wahających się, niektóre kraje oraz Stany U S A wprowadziły różne strategie, mające na celu zwiększenie zainteresowania szczepionkami. Należy do nich Polska oraz między innymi od dwunastego maja stan Ohio. W obu przypadkach władze ogłosiły powszechną loterię, w której losowo wybranym osobom, które przyjęły pełną dawkę szczepienia, przyznaje się nagrody rzeczowe lub pieniężne. W Ohio można wygrać nawet milion dolarów. Po wstępnych doniesieniach, że liczba szczepionek w tym stanie wzrosła dzięki takiej strategii, inne stany wdrożyły podobne rozwiązania. Jednak, na co zwracają uwagę naukowcy z Bostonu, ogłoszenie loterii szczepionkowej w Ohio ściśle zbiegło się w czasie z rozszerzeniem przez amerykańską Agencję do Spraw Żywności i Leków użycia szczepionki Pfizera wśród młodzieży w wieku od dwunastu do piętnastu lat. Wcześniejsze oceny ogłoszonej w Ohio loterii nie uwzględniały rozszerzenia dopuszczonej do szczepień grupy, podkreśla profesor Walkey. Jego zespół porównał więc dane z amerykańskich Centrów Kontroli Chorób w celu oceny trendów w liczbie szczepień jedynie wśród dorosłych Amerykanów w wieku osiemnastu lat i starszych, przed ogłoszeniem loterii oraz po nim. Loterie szczepionkowe mają ograniczoną wartość. Uzyskane przez nas wyniki jasno pokazały, że loterie szczepionkowe mają ograniczoną wartość, jeśli chodzi o zwiększanie absorpcji szczepionek, oświadczył Walkey. Dlatego uważamy, że środki pieniężne przeznaczone na ten cel mogłyby być inwestowane w skuteczniejsze programy, mające na celu edukowanie i eliminowanie przyczyn oporów ludzi przed szczepieniami, dodał. Naukowiec podkreśla, że w obecnej chwili zidentyfikowanie interwencji, które skutecznie zwiększą wskaźniki wyszczepialności, jest krytycznym problemem zdrowia publicznego niezbędnym do powstrzymania pandemii. Ważne, aby rygorystycznie oceniać takie strategie, a potem szybko wdrażać te najskuteczniejsze, za to wycofywać te, które nie działają, mówi.
Walkey i jego koledzy mają nadzieję, że ich odkrycie doprowadzi do zaprzestania inwestowania w nieskuteczne i drogie loterii, za to napędzi dalsze badania nad nowymi programami zwiększającymi wskaźniki szczepień.